Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku z serii Na kogucie. Jak zwykle playlist podpinam chyba tu, a może tu? Chyba tu. A my przechodzimy do odcinka. Jan Twardowski mówią: Rysuję twoje ręce na krzyżu umyślnie za długie. Niech ogarną ludzi najwięcej. I rany grubsze, stopy za ogromne. Wciąż czekam, niech pobiegną do mnie. Serce całe jak u świętej wizytki. Tak nie można, mówią, za brzydki. Moi drodzy, Piotr Skarga rysuje Jezusa z Nazaretu, który prawdopodobnie wisi na krzyżu. Rysuje go z nienaturalnie długimi rękoma, ze zbyt dużymi dłońmi, stopami i ludzie mówią, że jest za brzydki. Ale autor według mojej opinii stara się w ten sposób narysować Jezusa takiego, jak on go widzi. To jest jego subiektywny pogląd i jego subiektywne zdanie na temat Jezusa. Czy słusznie? Nie wiem. Ale każdy może to stwierdzić w komentarzach na dole. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, zostaw łapkę w górę, napisz coś miłego w komentarzu i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Ja jestem Jay-Z. Cześć!